Dzień dobry Państwu. Dziś gościmy Panią Krystynę Ozgę, posłankę na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Pani poseł, Kusoki to ostatki. To ostatni dzień, kiedy można się radować. Potem następuje okres smutku, że tak powiem, przygotowania do świąt Wielkiej Nocy. Z jakim prezentem Pani przyjechała dziś do naszych pań z kół gospodyń wiejskich?
Przede wszystkim to chciałam bardzo serdecznie pozdrowić, pokłonić się koleżankom z kół gospodyń wiejskich, nie tylko z miasta i gminy Opoczna, ale z całego powiatu. Wszystkim tym, którzy pomagają kołom gospodyń wiejskich i organizacjom kobiecym. Przyjechałam ze wspaniałą informacją, może nie z prezentem, ale ze wspaniałą informacją. Wiemy doskonale, żeby organizować się i żeby prowadzić tak intensywną działalność, jaką prowadzą koła gospodyń na terenie powiatu opoczyńskiego, są potrzebne środki finansowe. Te środki finansowe oczywiście one płyną z samorządów gmin, z rad gmin, sponsorów, ale my na szczeblu krajowym wiemy, że powinny znaleźć się środki takie, które będą wspierały również te skromne środki płynące tutaj ze środowisk lokalnych. Ministerstwo Rolnictwa w tym rozdaniu kolejnym środków Unii Europejskiej 2014-2020 proponuje, żeby bezpośrednio koła gospodyń miały możliwość pozyskiwania środków na swoją działalność na wnioski składane przez koła gospodyń. Do tej pory było tak, że niestety mogły tylko stowarzyszenia, natomiast koła gospodyń należą jak gdyby do takiej rodziny związków zawodowych, czyli kółek i organizacji rolniczych. I w żaden sposób do tej pory nie można było wziąć nawet złotówki na tą organizację, czyli na organizację kółek i organizacji rolniczych i w tym również na koła gospodyń. Kobiety zaczęły się jak gdyby zmieniać nazwę, powstawały tak zwane stowarzyszenia aktywnych kobiet, bo na stowarzyszenie można było te środki uczknąć, natomiast na koło gospodyń już nie. A przecież jedni i drudzy prowadzą taką samą działalność. Wydaje mi się, że minister rolnictwa, kolega Kalemba, Na pewno obroni tą propozycję w Unii Europejskiej, żeby z tych środków Unii Europejskiej można było również przeznaczać te środki na koła gospodyń, czyli żeby koła gospodyń bezpośrednio, bez szukania jakichś tam, prawda, stowarzyszeń pokrętnych, jakichś tam nazw, po prostu mogły być beneficjentami. To by chyba wzmocniło koła gospodyń, to by jednocześnie było takie wykazanie szacunku do ich.
Pani poseł, to temat mam jeden załatwiony, że tak powiem. Drugi temat, o który chciałem panią zapytać, to sprawa tego, co się aktualnie w Sejmie dzieje, co się akurat aktualnie w naszej polityce krajowej dzieje. Tak się składa, że dość głośno mówi się o tym, że poparcie dla koalicji rządzącej spada. I dlatego chciałem zapytać, jakie perspektywy przed wyborami jednymi, drugimi, trzecimi, bo to się zbliżają wielkimi krokami.
Tak, jest to specyficzny rok, ponieważ mamy wybory do Europarlamentu 25 maja, wybory samorządowe do wszystkich struktur powiatowych, do struktur gminnych, powiatowych i wojewódzkich. Jeżeli chodzi o samorząd, te wybory mają się odbyć w listopadzie. Rzeczywiście rok bardzo pracowity i rok, który zdecyduje, kto w kolejnych latach będzie reprezentował nas w parlamencie. Mówię o środowisku wiejskim, również o organizacjach kobiecych. Kto będzie reprezentował nas przez kolejne 4 lata w samorządach na każdym tym szczeblu. Tutaj duże wyzwanie dla kobiet, duże wyzwanie dla organizacji działających w tych gminach strażackich też również tutaj muszę wspomnieć. Myślę, że to nie jest tak do końca, że koalicja rządząca cały czas, prawda, tutaj jest krytykowana przez opozycję, a szczególnie przez opozycję tą taką, powiedziałabym, niekonstruktywną, która ciągle, co byśmy nie zaproponowali, nawet ostatnio dyskutowaliśmy na temat tanich, na temat bezpłatnych książek dla pierwszoklasistów. Ta bezpłatna książka dla pierwszoklasistów ma wejść od przyszłego roku, od początku, znaczy na kolejny rok już szkolny mają być te podręczniki bezpłatne. To i to opozycja zaczęła krytykować. Więc tak, od tego jest opozycją, ale opozycja powinna być konstruktywna.
No od tego jest opozycją.
Myślę, że koalicja rządząca naprawdę złoży swoje sprawozdanie z działalności minionych lat i myślę, że dorobek będziemy mieć bardzo duży. Trudno powiedzieć tutaj w takim krótkim wystąpieniu o tych dokonaniach, ale jeżeli pan redaktor zaprosi mnie na wywiad, chętnie służę wiedzą i chętnie podzielę się tą wiedzą.
To ostatnie trzecie pytanie.
Wydarzenia aktualne, tragiczne na Ukrainie.
Tak.
Te wydarzenia mają również duży związek z nami, bo sąsiadujemy bardzo blisko, krew się polała. Jak to z perspektywy właśnie góry naszej wygląda?
Tak, no wszyscy ubolewamy. Nawet chociażby to dzisiejsze spotkanie, patrząc na tą salę, no, taką radosną, uśmiechnięte twarze i myśląc o tym, co dzieje się na Ukrainie, no rzeczywiście serce po prostu ściska się, ale Ukraina musi sama poradzić sobie z tym problemem. My tylko możemy pomagać jako sąsiad i myślę, że ta pomoc ze strony Polski na miarę możliwości, ona jest przecież nie tak dawno, w tym tygodniu jeszcze był minister spraw zagranicznych na spotkaniu z ministrami z innych krajów Unii Europejskiej. Mówimy na szczeblu centralnym jednym głosem. To, że i premier Tusk przedstawił, prawda, jak gdyby swoje stanowisko i propozycje działań i to, że uzyskał poparcie wszystkich klubów, w tym również byłego premiera Kaczyńskiego, premiera Millera, że w tym temacie się zjednoczyliśmy i że mówimy jednym głosem. To znaczy, że naprawdę każdemu z nas leży na sercu, żeby pomóc naszym sąsiadom, naszym po prostu przyjaciołom, bo tak to można nazwać. I życzylibyśmy sobie wszyscy, myślę, każdy chyba obojętnie gdzie mieszka, gdzie jakie stanowisko pełni, żeby zakończył się ta tragedia na Ukrainie, żeby normalne życie zaczęło się. Tego życzymy z całego serca i rząd, i polski parlament, który w tym temacie przyjął rezolucję i myślę, że każdy w swoim sercu na pewno takie pragnienie ma.
Najważniejsze, by się już przestała tam lać krew. Ja dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze wrócimy do tych tematów związanych właśnie tutaj z naszą działką, naszym ogródkiem, przed tymi wyborami zbliżającymi się do Europarlamentu, potem samorządowymi, no i w końcu do naszego Sejmu. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Gościem Państwa była pani Krystyna Ozga, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam wszystkich widzów wspaniałego medium, które tutaj dzisiaj przeprowadza ze mną tą rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.